Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Akademii Pomorskiej w Słupsku w Instytucie Biologii i Nauk o Ziemi. Nazywam się Anna Zduńczyk i poprowadzę dzisiaj dla Państwa warsztaty z wykonywania kosmetyków naturalnych. Pierwszym kosmetykiem, który wykonamy, będzie krem do cery dojrzałej. Użyjemy do niego bazy kremowej, którą można zakupić w dowolnym sklepie internetowym. Wykorzystamy również różnego typu oleje, to znaczy olej makadamia, olej z nasion dzikiej róży oraz olej z pestek moreli. Użyjemy również fazy wodnej, do której sporządzenia wykorzystamy ekstrakt z róży stulistnej, ekstrakt z akai oraz ekstrakt z granatu. Użyjemy również kwas hialuronowy, witaminy A plus E oraz depantenol. Jako zapach do kremu wykorzystamy olejek eteryczny z werbeny. Do sporządzenia fazy olejowej wykorzystamy 3 oleje. Dodajemy je po jednej łyżce stołowej na 200 ml bazy. Następnie przystępujemy do sporządzenia fazy wodnej, do której wykorzystamy 3 wybrane ekstrakty roślinne, które mieszamy ze sobą, używając po jednej łyżce stołowej. Na koniec dodajemy potrójny kwas hialuronowy, witaminy oraz olejek eteryczny z werbeny. Drugim produktem, który będziemy wykonywać, jest egzotyczny peeling do ciała. Do wykonania peelingu użyjemy cytryny, cukru białego oraz oleju kokosowego nierafinowanego. W pierwszym etapie sporządzania peelingu tarkujemy skórkę z cytryny, następnie wyciskamy cytrynę, dodajemy sok i skórkę do miski, następnie dokładamy cukier biały i na końcu dodajemy olej kokosowy nierafinowany. Wszystkie elementy peelingu łączymy ze sobą. Peeling możemy przechowywać w lodówce kilka dni. Do wykonania szamponu wykorzystamy bazę szamponową, napary z ziół takich jak skrzyp, pokrzywa oraz rozmaryn. Wykorzystamy również witaminy, sok z aloesu i wybrany olejek eteryczny. Zaparzamy zioła i pozostawiamy do naciągnięcia naparu na około od 5 do 10 minut. Zioła cedzimy przez sitko, następnie przelewamy do wspólnego naczynia i na około 250 ml ziół użyjemy około 250 ml bazy szamponowej.
Napar z ziół dodajemy do bazy szamponowej, następnie dodajemy pozostałe składniki, witaminy A, E, B5, żel z aloesu i wybrany olejek eteryczny. Wszystkie te składniki łączymy ze sobą.